Wiśnie, czerwienie, bardzo często klasyka, czyli czerwienie, które właśnie, tak jak wcześniej wspominałam, przyozdabiamy cyrkoniami czy jakimś delikatnym zdobieniem, nic przesadzonego. Jeżeli chodzi o te brokatowe, to one same w sobie, o tutaj jest ta, one same w sobie są tak już bardzo świecące, błyskotliwe, więc już nie dodajemy.
Mhm. Nie dodajemy.
No chyba że klientka ma jakąś swoją wizję do swojego stroju, czy jest tematyka imprezy karnawałowej czy sylwestrowej w jakimś temacie, no to wtedy już indywidualnie. Ale jeżeli chodzi o taki standard, no to jeżeli nakładamy jakieś takie brokatowe, no to tak jak mówię, one same w sobie już są na tyle takie urokliwe, że no jakieś cyrkonie czy jakieś dodatkowe zdobienie mogłoby spowodować, że ten kolor straci na swoim uroku. Wykonuję stylizację na naturalnych paznokciach, czyli już bez doklejania jakichś tipsów. Jest to wszystko nakładane na naturalną płytkę, więc jak klientce jest wygodnie w krótkich paznokciach, to nakładamy na krótkie. Jeżeli klientka jest przyzwyczajona do długich paznokci, no to wtedy robimy, żeby było długo. Panie często podpierają się jakimiś czasopismami, czyli jakieś takie cieniowanie za pomocą gąbeczki, czy na przykład nałożenie jednolitego koloru i na to posypanie brokatem jakimś suchym i pomalowanie bezbarwnym. Także jedynie jeżeli chodzi o domowe sposoby, to lakier. Pracuję ponad 5 lat i jeszcze nie zdarzyło mi się, żeby klientka w trakcie imprezy paznokcie zgubiła. Także pracuję na takiej zasadzie, żeby nic takiego się nie działo, żeby nie było takiej nieprzyjemności, no bo to jest dyskomfort dla klientki, która no, chce wyglądać dobrze, dobrze się bawić, no a tutaj już może to zakłócić to dobre samopoczucie, więc robimy tak, żeby nie było awarii.
Mhm.